Dzień dobry, witam serdecznie koleżanki i kolegów na y, ostatnim w tej kadencji wspólnym posiedzeniu Komisji Kobiet i Komisji Polityki Społecznej. Jak widzimy tu na sali, kobiety jak zwykle dopisały, Komisja Polityki Społecznej w mniejszym stopniu, ale niemniej jednak wszystkich serdecznie witam oraz y, koleżanki, które nie są członkiniami, a są zainteresowane tym, co się dzieje w O P Z Z i oczywiście, przepraszam bardzo, Fopa, witam panią wiceprzewodniczącą Taranowską, naszą opiekunkę, naszą opiekunkę różnych, bo myśmy to grupowali później, bo nie sposób było aż tyle w materiale zawrzeć.
Witam Was serdecznie.
I e, wyniki tej ankiety e, były e, podstawą jakby do tego, żeby zorganizować cykl szkoleń.
Dziękuję serdecznie. Tak, ja przygotuję. Szanowne koleżanki, szanowni koledzy, witamy na naszym spotkaniu szanowną panią wiceminister pracy i polityki społecznej, panią Elżbietę Seredyn.
Dobrze mówisz.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Jest pierwsza, ale również witamy serdecznie przewodniczącego Jana Guza, szefa naszej centrali związkowej.
Ach, miło mi.
Także, także bardzo nam jest miło, że tak zacne grono zaszczyciło ostatnie posiedzenie Komisji Polityki Społecznej i Komisji Kobiet. Panie Przewodniczący, może do, na samym początku dwa słowa do swoich koleżanek i kolegów.
Chcę w dniu dzisiejszym serdecznie Wam podziękować. Myślę, że tych podziękowań będzie jeszcze przed kongresem wiele i zwracanie akcentów. Wydaje mi się, że ta nasza aktywność opisana została ostatnio w naszym sprawozdaniu z działalności w okresie czterech lat, ale także to, co powinniśmy zrobić jeszcze w najbliższym czasie, zaproponowana w programowym dokumencie, jaki mamy przedłożyć na najbliższy ósmy kongres. Zapewne problemów nam nie ubędzie. Zapewne obszarów naszej aktywności też nie. W związku z tym jest potrzeba wszystkim zdrowia, wytrwałości, energii i czasami, koleżanki, koledzy, podejścia do tego bez większych emocji. Ja wiem, że kiedy nie można uprosić, ubłagać, nie można, to trzeba e, stuknąć stół.
To racja.
To trzeba stuknąć stół.
Nie chciałbym wysyłać panie na najbardziej trudne odcinki walki, ale oczywiście tam, gdzie jest, gdzie jest to potrzeba, tak.
Na front, jednym słowem.
Myślę, że wtedy trzeba trochę, no luzu, przepraszam, rezerwy. No, to, co jest niemożliwe, na co już nie mamy wpływu, to powinniśmy stawiać sobie te zadania i pracować nad tym, ale nie kosztem własnego już zdrowia, rodziny. Chociaż te sprawy są bardzo istotne. Ja myślę, że przy tej aktywności, przy tym wspólnym zaangażowaniu uda nam się wiele zadań zrealizować. A przy wsparciu Ministerstwa Pracy, przy wsparciu pani minister, to myślę, że to i zrozumienie będzie, będzie większe. I nie rzecz, żebyśmy teraz chyba też mówili o sprawach bardzo pojedynczych, bardzo szczegółowych, bo to mówimy na wielu, wielu naradach. Dzisiaj przed nami jest kilka ważnych zadań i tylko wymienię je, wymienię je tak tytułem. To jest walka, staranie się o lepsze zabezpieczenie emerytalno-rentowe, jako jeden z głównych postulatów trzydzieści pięć kobieta, czterdzieści mężczyzna, prawo do zabezpieczenia emerytalnego. Utrzymanie dotychczasowego prawa do zasiłków przedemerytalnych, yy, utrzymanie dotychczasowego prawa do zabezpieczenia rentowego na wypadek, kiedy ktokolwiek by stracił już zdrowie i musiał, że tak powiem, także uzyskać te świadczenia. Tu się mieszczą i, i świadczenia rodzinne. Kolejne dla nas istotne zadanie to jest dbanie o to, by polskie wynagrodzenia dorównywały standardom europejskim.
Zajmuję się dwoma dużymi departamentami i wieloma sprawami z zakresu polityki społecznej. Pan przewodniczący poruszył bardzo szeroką gamę oddziaływań w obszarze polityki społecznej. Ja w swojej pracy zawodowej, zawodowej koncentruję się na polityce rodzinnej. Zarządzam dwoma departamentami merytorycznymi. Jest to Departament Pomocy Społecznej i Departament Świadczeń Rodzinnych, tak to się na-, nazywa. Ale przechodząc do rzeczy i jakby ustawy, które są nadzorowane, ale też i realizowane przez dwa departamenty, to zacznę od tego, który nazywa się Świadczenia Rodzinne, czym on się zajmuje i pokrótce Państwu opowiem. To jest właśnie ustawa o świadczeniach rodzinnych, to jest ustawa o funduszu alimentacyjnym, to jest ustawa o opiece nad dzieckiem do lat trzech, to jest ustawa o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej.
Drugi departament jest to Departament Pomocy Społecznej i ten departament w swoim zakresie merytorycznym, ale też i w kapitale ludzkim jest troszkę szerszy i zajmuje się szeroką branżą dotyczącą różnych dysfunkcji i spraw społecznych szeroko rozumianych.
Zawodowej, a nie całego środowiska e, kobiet i